Rainbow przedstawia.
Są najpotężniejszymi czarodziejkami wymiaru Magix. Teraz czeka je niesamowita przygoda. Oraz walka z najgroźniejszym wrogiem. Z przymierzem zła.
Ten tron jest mój!
Zawrzyjmy umowę.
Kim jesteś?
Jestem Politea.
I z dawnymi przeciwnikami.
Nareszcie zwyciężę!
Ech, to mi kompletnie zniszczy fryzurę.
Winx wróciły.
Spóźniłyśmy się tylko 1 minutę i 5 sekund.
Winx Club. Tajemnica morskich głębin.
Szybko, dziewczyny, idziemy!
Ja... A? Bułka z masłem. Co miałoby się nie udać?
A macie!
Nowa, ekscytująca magia.
Bloom, nie przejmuj się mną!
Zostawcie Skaja, on jest mój!
Teraz jest mój!
Dlaczego każda wredna wiedźma musi porywać cudzego chłopaka?
Wkrótce w kinach.